Cześć, trener kolekcjoner. Dzisiaj obiecany odcinek na temat zakupów złota. Jak i dlaczego kupować złoto anonimowo. Także bez zbędnego przedłużania będziemy zaczynać. Także ustalmy najpierw, o czym powiem, żebyś wiedziała, czy odcinek Cię interesuje. Czyli najpierw powiemy sobie, dlaczego w ogóle anonimowo, potem druga część, gdzie kupić i trzecia część, jak to zrobić w praktyce. Także tak to wygląda. No i dobra, pierwsza część, dlaczego w ogóle zakupy złota anonimowe. Wyróżniam tutaj trzy najważniejsze powody, dla którego powinno nas to interesować. Po pierwsze bezpieczeństwo, czyli kupując anonimowo nikt nie wie, że kupujesz, nikt nie wie, że to złoto masz. Brak zostawiania danych, takie sytuacje jak to, że kurier czy listonosz zakosi ci to złoto, wtedy cię nie interesują. Paczki są oczywiście ubezpieczone, ale potem ja na szczęście nie miałem takiej sytuacji, ale na pewno komuś się zdarzyło. Jak w necie poszperacie, to zobaczycie, jak to u ludzi wyglądało. Generalnie no zawsze wiąże się to z jakimiś procedurami i niepotrzebnymi nerwami. Także <clears throat> kupując anonimowo w ten sposób, o którym powiem, że jest najlepszy, no to tego po prostu unikacie. Co jeszcze? Złoto kupione anonimowo to taka część majątku, której nikt nie widzi. Nikt, czyli żaden państwowy organ, urzędnik, komornik i tak dalej. Także jest to coś po prostu, no właśnie, skoro anonimowo, to znaczy, że nie wiedzą o tym inni ludzie, nie wie o tym państwo i tak dalej. Także to zawsze, zawsze no jest niepodważalna korzyść, tak? Ciężko się nawet z tym kłócić. Samo bezpieczeństwo, właśnie związane z poprzednim punktem, czyli punkt bezpieczeństwa. No i trzecia rzecz, trzeci najważniejszy powód, moim zdaniem, no to to, że żadna zmiana w prawie Po prostu na ciebie wtedy nie działa żadna ochrona, to jest ochrona przed zmieniającym się prawem, o tak, dobrze się w końcu wyraziłem. Zakupy anonimowe złota jest to ochrona przed zmieniającym się prawem, bo jak być może wiesz, w historii bywało tak, że pojawiały się po prostu konfiskaty majątkowe. Było to w Stanach, było to w Polsce, w PRL-u, groziła nawet za posiadanie złota groziła nawet kara śmierci. Także no, wiadomo, że mamy nadzieję, że takie czasy nie wrócą, ale odpukać nigdy nie wiesz. Nikt tego nam nie zagwarantuje, że to się nie zmieni. Także dmuchając na zimne, a jeżeli interesujesz się złotem, no to zapewne właśnie jesteś człowiekiem takim zapobiegawczym, lubiącym się zabezpieczać z każdej strony, no to sam rozumiesz, że państwu do końca ufać nie wolno. To państwo tworzą ludzie, a ludzie są różni. Także jest to zabezpieczenie przed zmieniającym się prawem. Szczególnie w XXI wieku, gdzie mamy cyfryzację, zapisy danych transakcji z każdej strony, więc tym bardziej nie kupując anonimowo, po prostu się nie chronisz przed tym możliwym zmieniającym się prawem. Także to są te trzy najważniejsze powody. Gdzie kupować? Wyróżniam tutaj trzy opcje. Od razu może wymienię wszystkie i zaraz po chwilę pokrótce omówię. Czyli dealerzy metali szlachetnych, giełdy i zaraz też to oczywiście rozwinę, oraz bezpośrednie, zakupy bezpośrednie. No i po kolei dealerzy metali szlachetnych, czyli najprostsza sprawa, najbardziej przeze mnie osobiście polecana i tylko tak do tej pory kupowałem, czyli szukacie sobie dealera, który sprzedaje złoto, srebro, idziecie sobie do niego i kupujecie. Proste, proste. Opcja druga, giełdy. Co tu miałem na myśli? Na przykład, to nie jest żadna reklama, bo sam nie korzystałem jeszcze, ale na przykład macie coś takiego jak szlachetne inwestycje, które oni mają sklep, ale mają też giełdę. Kupicie tu złoto, srebro, platynę, pallad i monety kolekcjonerskie. Tak jak wspomniałem wcześniej, nie jest to reklama, ja jeszcze nie korzystałem, ale jak widzicie tutaj możecie kupić albo wystawić na sprzedaż swoje złoto. Od razu macie, klikam sobie opcję kup, tutaj oczywiście nie założyłem konta, Więc tam nie wchodzę. Macie napisane co i jak, ile sztuk, metoda dostawy, właśnie widzicie, odbiór osobisty. Także szlachetne inwestycje giełda to jest to takie miejsce, gdzie ludzie sprzedają, wystawiają swoje złoto i możesz je sobie tą drogą kupić. Oczywiście wiąże się to z tym, i to będzie trzeci punkt, czyli zakupy bezpośrednie, że dogadując się tutaj, czy tam może tu są jakieś licytacje, już nie pamiętam, ale w każdym razie jeżeli tutaj się porozumiesz z jakimś sprzedającym, na przykład, o, możesz sobie szukać po mieście, tak, w różnych miastach są. Jeżeli się dogadasz z kimś, na przykład tutaj z Krakowa, że chcesz kupić tego złotego dukata austriackiego, dogadacie się co do ceny, no to będziesz musiał się z tą osobą spotkać, albo ona będzie ci musiała to wysłać. Także tutaj opcji pewnie są te opcje dwie. I właśnie może w związku z tym przejdźmy do tego, że do zakupów bezpośrednich, tak? Zakupy bezpośrednie, czyli właśnie za pośrednictwem albo giełdy się umawiasz, albo w jakichś grupach na Facebooku, grupach tematycznych. Sam jestem w kilku różnych grupach dotyczących srebra i złota. Tam użytkownicy regularnie, ktoś wystawia coś, ktoś pisze i się umawiają i sobie rzeczy jedni kupują, drudzy sprzedają. Oczywiście opcje właśnie, jak wcześniej wspomniałem, są dwie. Albo wysyłka, albo bezpośrednie spotkanie i zakupy, na przykład właśnie wtedy za gotówkę, bo wysyłka wiąże się z tym, że nie będzie to już anonimowe, a opcja spotkania bezpośredniego daje Ci tę anonimowość. Natomiast bezpośrednie spotkanie wiąże się z dwiema rzeczami, czyli ciąży na tobie odpowiedzialność weryfikacji tego złota. Musisz sobie wtedy, no raczej nie zawierzysz na ślepo osobie, nawet z grupy tematycznej na Facebooku. Jeśli ty jesteś tam długo, ten użytkownik jest długo, to raczej będziesz to weryfikował, tak? Tak czy siak. Natomiast będąc na takich grupach, ludzie się niejednokrotnie już z nich kojarzą, nawet jeśli nie widzieli się osobiście, to internetowo się jakoś tam znają i daje to lepszą, większe bezpieczeństwo niż Nie wiem, ktoś wystawi złoto na OLX i ty idziesz się spotkać z kimś z OLX-a, tak? No okej, ale dla mnie to opcja w ogóle nie wchodzi w grę. Natomiast są osoby, które pewnie tak robią. Także jeżeli miałbym kupować złoto od kogoś z internetu, to tylko od kogoś z grupy, kogoś, kogo być może kojarzę jako długoletniego użytkownika. Być może z nim rozmawiałem, może nie, ale ten człowiek ma jakąś historię, ma jakiś profil na tym Facebooku i ma jakieś po prostu za sobą jakiś ślad, tak? Często na tych grupach na Facebooku ludzie piszą o danym użytkowniku, że przeprowadzili z nim jakąś transakcję, jest godne zaufania i tak dalej. Także to wzbudza większe zaufanie. Ale tak czy siak, weryfikacja to jest jedna kwestia. Musisz wiedzieć, jak złoto zweryfikować i to ciąży na tobie, taka odpowiedzialność. A druga sprawa to jest bezpieczeństwo, tak? Czyli idąc z kimś do, no zakładam, że w miejsce publiczne oczywiście, typu kawiarnia, restauracja, cokolwiek, ale dajesz jakiś kredyt zaufania wtedy. No i tutaj każdy sam musi rozgryźć ten orzech bezpieczeństwa, czyli czy po prostu zawierza, idzie i po prostu w to miejsce publiczne i tam dokonuje transakcji i wychodzi. Wierzę, że w większości przypadków tak to działa i super, ale no kwestię bezpieczeństwa musisz mieć z tyłu głowy. Także tu nie podpowiadam, ja może mam jakiś pomysł, jakbym to zrobił, jakbym się zabezpieczył, chociaż mam czyste intencje i nikogo, broń Boże, okraść bym nigdy nie chciał, ani nie chciałbym oszukać. Ale wiecie, no znowu, ludzie są różni, także każdy sam musi przemyśleć, co zrobić w takiej, jak się zabezpieczyć. No i dobra, to jest kwestia, to była kwestia, gdzie kupić. Wymieniłem 3 opcje. Ale jak to zrobić? Pierwsza, najważniejsza rzecz, do jakiej kwoty zakupy są anonimowe. I teraz na stronie, tu się sobie tutaj ustawię stronkę IDF Metale, gdzie no, znana pani może z YouTube'a te metale sprzedaje. W każdym razie do 10 tysięcy euro możemy zapłacić gotówką, do 15 tysięcy euro bezgotówkowo. Także powyżej tych 15 tysięcy euro po prostu dokument tożsamości będzie od nas chciał dealer, tak? Jeżeli pójdziemy do dealera albo będziemy kupować przez internet, no to i tak te dane będziesz musiał podać. Natomiast No właśnie, czyli tutaj interesuje nas opcja tak naprawdę mnie, przynajmniej jedna, do 10 tysięcy euro, bo wtedy dalej, jak widzisz, należy podać swoje dane osobowe, natomiast dealer poprosi cię o nie, ale nie ma obowiązku legitymowania cię. Nie masz obowiązku pokazywania tego dowodu tożsamości. I mam to sprawdzone wielokrotnie. Tu akurat, no jeżeli już mówię o swoich doświadczeniach, to ok, niech będzie. Zawsze to było w moim przypadku w Metal Market i były dwie sytuacje. Albo sprzedawca podawał mi karteczkę, na której mam zapisać swoje imię, nazwisko, PESEL, albo mam mu je przedyktować. Bez sprawdzania, bez wyjmowania dokumentu, bez sprawdzania, czy tak jest. I to jest jedyna słuszna droga dla mnie i jedyna droga, jaką tutaj z czystym sumieniem mogę polecić. Dlaczego? Dlatego, że do 10 tysięcy euro transakcja gotówkowa, te dane są deklarowane. Jeżeli kupujesz do 10 tysięcy euro i sprzedawca powie, że nie wystarczy, że mu podyktujesz czy napiszesz, ale chce, żebyś mu podał dowód, to po prostu moim zdaniem robi to no niepotrzebnie, tak? I większość dealerów tego nie robi, bo wie, że ludzie tego nie lubią. Natomiast jeżeli będzie się ktoś upierał i chciał od ciebie dowód, gdy ty kupujesz do tej kwoty, to po prostu podziękuj, wyjdź i kup gdzie indziej. I tyle. Na pewno znajdziesz miejsce, gdzie tak się stanie. Druga opcja do 15 tysięcy euro bezgotówkowo. Tego dokumentu nie musisz pokazywać. Widzisz tu wyżej te ustawy, które o tym mówią. Natomiast do 15 tysięcy euro, jeżeli kupujesz bezgotówkowo, czyli zakładam płacisz kartą lub robisz szybki przelew, no to i tak te dane zostawiasz. Więc nie jest to opcja anonimowa tak naprawdę. Nie możesz się już legitymować. No to jest tu ten problem, chyba że korzystasz z karty kogoś innego, kto ci na to zezwolił, kto ci tę kartę dał, ale wtedy, no wiesz, jak to jest w sklepie nawet, jeżeli karta nie jest na twoje imię i nazwisko, to teoretycznie chyba możesz zostać, może ci zostać odmówiona sprzedaż czegokolwiek. Także tutaj, nie wiem, może nie patrzą w te karty. Zwykle, znaczy kiedykolwiek nie kupowałem, to nikt mi nie spojrzał jeszcze na kartę i sprawdził, czy jakie tam jest imię i nazwisko, czy się podpisałem, tak? Ale tutaj podejrzewam, że też, ale no, używanie cudzej karty nawet za pozwoleniem, no to jednak jest zostawianie danych tej osoby z kolei. Więc jest to jakiś problem. Dlatego tak jak ja to zaznaczyłem, do 10 tysięcy euro gotówkowo i to jest dla mnie jedyna opcja. I tak jak powiedziałem właśnie ze swojego doświadczenia, przy zakupach w Metal Market jeszcze mi się nie zdarzył problem. Zapisywałem na karteczce imię, nazwisko, PESEL, które były dowolnym ciągiem znaków i dowolnym ciągiem cyfr i tyle. Imię i nazwisko też podawałem wymyślone. Ok, czyli to jest pierwszy sposób z dziedziny, z tematu jak to zrobić, czyli wizyta w oddziale i gotówka. Druga opcja. Paczkomat i no właśnie, teraz powiesz, dobra, paczkomat, ale paczkomat to numer telefonu i to przelew środków. Ok, z pierwszą rzeczą bez problemu można sobie poradzić. Na Allegro karty SIM czeskie, na przykład numer czeski bez rejestracji. Możesz mieć różne karty SIM z różnych krajów. Najczęściej ja słyszałem, nie używałem tego, ale słyszałem, przepraszam, wyczytałem o tym, że ludzie sobie kupują czeskie karty i w ten sposób kupują. Natomiast druga sprawa wtedy jest ten przelew, tak? No i właśnie, jeżeli ktoś ci pozwoli zrobić przelew albo zrobi za ciebie inna osoba, to będą dane tej osoby. Oczywiście dla ciebie wtedy ten zakup jest w 100% anonimowy. Nie twoje dane konta, nie twój numer telefonu, to znaczy twój, ale czeski oczywiście, czyli taki, którego nie używasz na co dzień. I tyle, wtedy jesteś czysty. Natomiast, no właśnie, znowu, ja nie chciałbym robić zakupów z konta innej osoby, dlatego takiej metody się nie pokusiłem. Natomiast mówię o tym, że taka opcja jest, do takiej metody się gdzieś tam dokopałem. No i na pewno da się to zrobić. No i trzecia rzecz, jak to zrobić, czyli była wizyta osobista plus gotówka, był paczkomat plus karta SIM zagraniczna. Jeszcze anonimowa trzecia opcja, czyli złoto za bitcoina albo za inne kryptowaluty. No i tutaj najpierw sobie trafiłem na artykuł z 21 bodajże roku, że Flying Atom, który ma sieć bitomatów, ma taką usługę. Proszę bardzo, wybierasz sobie monetę, płatność i masz BitPay Checkout i możesz sobie kupić za bitcoina albo inne kryptowaluty. Ok. Natomiast po pierwsze od razu powiem, to już nie działa. Sprawdziłem i wstawiłem tam jakieś wcześniej niby dane. Przeszedłem do płatności. Jest tylko przelew albo przelew online z TPay. Nie ma już opcji zapłaty bitcoinem ani innymi kryptowalutami. Także no okej, to trochę się... Czy nie, żebym chciał kupować za bitcoina, bo bitcoin to jest dla mnie cyfrowe złoto, to jest inny składnik majątkowy, to jest w ogóle inna rzecz i nie mam zamiaru sprzedawać swoich bitcoinów, swojego bitcoina, bo powiedziałem, jakbym miał tego nie wiadomo ile. Nieważne. Natomiast nie chciałbym za BTC kupować złota, bo to są dla mnie dwie różne rzeczy i szkoda mi wymieniać jedno na drugie. Na to chyba, że po hossie, czyli w 25 roku najprawdopodobniej będą szczyty i wtedy część będę myślał o tym może, żeby zamienić, ale to może inną drogą. Nieważne, dygresja. Natomiast nawet jeśli by tak można było zrobić, to widzicie, tu zaznaczyłem, na wskazanej powyżej stronie możecie przeczytać, ile odbiorca zamówienia musi przedstawić dokument tożsamości w celu identyfikacji. To tyle teoria, w praktyce do kwoty o równowartości, o której wcześniej wspomniałem, bla bla bla. Co prawda nie mają obowiązku wylegitymować klientów. Ok, czyli zamówilibyśmy, załóżmy, jeśli byłaby ta opcja jeszcze za bitcoina, kupujemy, no dobra, ale podajemy jakiś adres albo ten paczkomat, tak? Czyli numer telefonu wtedy. A jeżeli nie numer telefonu, no to adres, bo ktoś to musi odebrać. I przychodzi nam do domu, no i co? Jeżeli liczylibyśmy na to, że ok, po prostu kurier zostawia i na razie to spoko, wszystko fajnie, albo że deklarujemy ją sobie dane, tak jak u dealera i ją sobie zapisuje, ok, ale co jeżeli poprosi o dowód? No właśnie, no to tutaj średnio by było to anonimowe. Poza tym nie po to bym kupował za BTC, żeby podawać potem jeszcze swoje imię i nazwisko, tak? Także w ogóle średni pomysł, średnio to wygląda. Nawet jeżeli jak to działało właśnie, może dlatego już nie działa, bo nie było na to za bardzo chętnych. Więc moja konkluzja jest taka, że zakup kryptowalut zakup złota za kryptowaluty jest możliwy. Natomiast wtedy, kiedy dogadasz się z kimś bezpośrednio, I sobie taką transakcję zrobicie, że ty mu wysyłasz złoto, czy mu zanosisz złoto, on ci robi przelew w BTC czy innej kryptowalucie. Ale to jest znowu powrót do opcji zakupów bezpośrednich z jakąś osobą fizyczną. Więc a czy to złoto, czy to za BTC, złoto kupujesz za BTC, złotówki, dolary, euro, czy zamieniasz za srebro i tak dalej, i tak dalej, to jest zupełnie, to jest ten sam sposób, tylko środki są różne. Także nic innowacyjnego. Dlatego nie wiem, czy dalej gdzieś można za krypto kupić. No, ale myślę, że to jest na razie pieśń przyszłości. Myślę, że to będzie. Natomiast na dzień dzisiejszy ja w każdym razie nie polecam. Dwa, że po prostu nie chciałbym zamieniać swojego BTC za złoto. Przynajmniej, bo to są dwie różne rzeczy. Okej, no ale jeszcze tam chwilę poszukałem, no i znalazłem coś takiego jak Bitpanda. Oczywiście od razu mówię, że tutaj nic nie polecam, nie znam tego, nie sprawdziłem, tylko przedstawiam Wam opcję. I tutaj mam wrażenie, że po prostu kupujecie sobie tak jakby cyfrową wersję złota. Czyli macie jakieś saldo na przykład w euro na tej karcie. Właśnie rejestrujecie się, weryfikujecie depozyt, czyli na przykład euro, dolary czy złotówki, co oni tam obsługują, i handluj, czyli na przykład wymieniacie sobie euro za, macie gold, XAU i kupujecie sobie jakąś część złota, natomiast tak jak tu twierdzą, to złoto jest zabezpieczone fizycznie, no ale nie kupujecie złota, tylko jak w przypadku ETF-a jakieś roszczenie do tego złota, tak? Czyli że to jest zabezpieczone, ale wy macie dalej tak naprawdę euro, które rośnie wam lub spada w zależności od kursu złota. I tyle, macie XAU, a nie fizyczne złoto, więc to nie jest zakup złota, tylko coś, co ma wartość złota, ma reagować tak jak złoto na rynku, tak samo ma wartość w waszych portfelach się tego zmieniać. Ale właśnie, może powinienem od razu na samym początku filmu to powiedzieć. Nie, Chodzi nam o zakupy złota fizycznego, żadnego innego. Tylko to, co masz w garści, tylko to, co masz pod swoją kontrolą, to, co jest fizyczne, jeśli chodzi o złoto, to jest twoje. Nic innego mnie nie interesuje, nic innego nie polecam. Jeśli chodzi o złoto, oczywiście ktoś powie ETF-y, super. Są lepsze i gorsze, są takie, które są w 100% zabezpieczone. W porządku, można mieć, natomiast jeśli całe złoto twoje to jest to w formie ETF-u, to nadal złota de facto nie masz. I tyle. Nie masz go w garści, to go po prostu nie masz. Dlatego żadne jakieś, tak jak tu przed chwilą przedstawiłem Bitpandę, nigdy bym tego nie zrobił i nie polecę nikomu. Czyli to, co ja polecam, iść do dealera, kupić za określoną kwotę, zapłacić gotówką, wyjść, do widzenia, podać dane deklarowane, jeżeli chcą od nas dowód, wyjść, kupić gdzieś, gdy go nie chcą. I w zasadzie to jedno zdanie, które teraz powiedziałem, to jest jakaś tam konkluzja, kwintesencja, aczkolwiek chciałem Wam pokazać różne opcje, powody i jak to zrobić. Mam nadzieję, że podobało się Wam. Wszystko, co przedstawiłem w filmie, nie jest żadną poradą inwestycyjną, tylko moim prywatnym zdaniem. Robię to, co mówię i mówię to, co robię. Tyle. Dziękuję za Twoją uwagę. Jeśli się podobało, to polub film, skomentuj, udostępnij dalej. To algorytm YouTube'a to lubi, pchnie gdzieś to dalej. A propos YouTube'a, dostałem maila. Wyniki za ostatni miesiąc, nowi subskrybenci 38. Ktoś powie, a co to jest, niedużo. Ja szanuję każdego widza, szanuję jego czas, także dziękuję nowym subskrybentom. Jeśli jesteś nowy i oglądasz, to jesteś w tym gronie 38. Także bardzo dziękuję. Liczba wyświetleń 22 tysiące, 22 tysiące minut. Kłaniam się nisko, dzięki i cześć.